Dzień dobry Państwu. Dzisiaj jest 28 kwietnia 2024. Skoro zapowiadałem jakieś publikacje w ten weekend, to jestem. Nie wyrabiam się ze wszystkim tak, jakbym sobie tego życzył, ale naprawdę nie ma się co dziwić, bo planuję nagłośnić sprawę bardzo skomplikowaną i muszę działać bardzo starannie. Na dzisiaj muszę pójść troszkę na skróty i po prostu odeślę Państwa do innego kanału YouTube, czyli nie tego muzycznego, tylko podam nowy link. Kanału, który poświęcony jest sprawie przestępczej organizacji, która opanowała Elbląg, a która sięga swoimi mackami też poza Elbląg. W ogóle nie jestem pewien, czy nie należy mówić o zjawisku ogólnopolskim, a może nawet międzynarodowym, skoro w zasadzie wszystkie instytucje finansowe, z którymi miałem jakiś kontakt, dopuściły się wobec mnie przestępstw i to czasem bardzo poważnych przestępstw. Banki są przecież instytucjami międzynarodowymi, zazwyczaj. Zatem podaję link na swoim kanale Facebook, jak i też na kanale YouTube muzycznym. Chcę, żeby te wszystkie kanały czy formy publikowania były ze sobą powiązane jakoś, tak? Można też ten kanał YouTube odnaleźć, ten poświęcony mafii, wpisując w wyszukiwarce YouTube SMHC Syndykat Mafijnych Hien Cmentarnych. SMHC Syndykat Mafijnych Hien Cmentarnych. Znajdziecie Państwo mój kanał. Nazwa brzmi ponuro i rzeczywiście chcę jasno powiedzieć, że jest to kanał dla dorosłych i dla tych, którzy jako tako dobrze śpią i nie mają jakichś emocjonalnych traum za sobą. Filmy na kanale SMHC są tam obecnie już, przepraszam, są tam od roku 2014. Panuje tam pewien chaos organizacyjny, ponieważ w zasadzie wiadomo, że YouTube jest miejscem, gdzie się publikuje filmy, a niekoniecznie tekst. Komentarze do filmów się zdarzają, więc proszę je czytać, ale na razie polecam przede wszystkim przeczytać opis tekstowy kanału i obejrzeć zwiastun kanału, który się pojawi za dzień lub dwa. Taki film wyróżniony, zwiastun, który będzie opisywał dokładniej to, jakiej tematyce kanał jest poświęcony. Żeby na razie nie marnować Państwa czasu za bardzo, polecam do obejrzenia tylko te filmy, które nie wymagają szerszego kontekstu. Ale oczywiście za każdym razem proszę czytać komentarze pod każdym klipem. Filmy, które polecam, to Wątek wymuszenia. 1 września 2009. Od razu kolejne filmy. 5 filmów z kategorii okres wymuszenia, sadyzm brata. Z łącznikiem, tak? Tam jest takich 5 filmów. One mają datę 5 września 2009. Są to tematycznie powiązane filmy de facto. I tu od razu dygresja dość istotna. Otóż Bank PKO BP wymyślił sobie coś takiego, że rzekomo potrzebna jest obecność moja i brata, żeby wypłacić pieniądze z zapisu na wypadek śmierci. Tata zmarł 11 sierpnia 2009, zatem niedługo wcześniej, tak? A wymyślili sobie takie coś, taką procedurę fikcyjną, w związku z czym, skoro brat się nie chciał ze mną pojawiać w banku PKO BP, to ja nie mogłem otrzymać pieniędzy z zapisu na wypadek śmierci. Mój brat w międzyczasie żądał ode mnie połowy mojego mieszkania i podziału całego majątku po tacie u notariusza. Czyli chciał pominąć sąd. Jeden z ważniejszych argumentów, że ukrywał testament oczywiście. No ale chciał też pominąć informacje na temat pełnego stanu majątku taty, bo tata ogólnie zebrał sporo pieniędzy na kontach, ja o tym wiem. No dobrze, to są... Teraz podaję tutaj troszkę szerszy kontekst. Sprawa skończyła się częściowym sukcesem. Złożyłem pismo, zaraz je tutaj pokażę. No i po złożeniu tego pisma bank PKO BP raczył mi wypłacić pieniądze z zapisu na wypadek śmierci, ale uwaga, tylko 1/3. Co do reszty pieniędzy mnie zmylił. Czyli de facto bank PKO BP, bankowość prywatna, klient bardzo ekskluzywny, no bo bankowość prywatna obsługuje klientów ekskluzywnych. Bank ten podeptał ostatnią wolę swojego klienta. W sposób dość szokujący. Już wtedy oszukali mnie na około 40 tysięcy złotych, bo nigdy tych pieniędzy nie otrzymałem. Kapnąłem się wiele, wiele lat później, co się stało. Dobrze. Ja na to wszystko mam dowody, ja to będę szerzej publikował, będę opisywał, tylko że musimy dotrzeć do innej formy publikowania, tak? Ja planuję założyć stronę internetową, chcę, żeby ktoś mi w tym pomógł. Mam kilka pomysłów. I wtedy od tej strony internetowej, gdzie będę opisywał tekstowo wszystko, będą odsyłacze do tej strony SMHC na YouTubie. Czyli to będzie taka baza dowodowa.
na którą będę odsyłał, natomiast w formie tekstowej będę w sposób bardziej czytelny, systematyczny wszystko opisywał. Jest tego trochę za dużo, ale to mniejsza o to. Już dygresję robię za dużą. Jedźmy dalej. Filmy, które polecam jeszcze na teraz, tak? Dzwoni techniczny dialogu, siódma próba zabójstwa. To jest film z 16 grudnia 2009. A w tamtym okresie wielokrotnie mnie próbowano zamordować, no bo de facto ojciec został zamordowany i się zrobiło bardzo gorąco. No i wiadomo, ukrywany testament, wszyscy się bali, że zacznę robić jakąś zadymę i się mi to uda zrobić, więc jak najszybciej chcieli mnie zabić. I teraz tak, techniczny dialogu, jak mówię, tak, 16 grudnia 2009, siódma próba zabójstwa. Tu znowu konieczna jest dygresja. Otóż pan techniczny dialogu zadzwonił tuż po tym, jak ja się skontaktowałem telefonicznie z PKO BP. Byłem umówiony, wcześniej złożyłem pismo i zapowiedziałem swoją wizytę w PKO BP. Techniczny dialogu zadzwonił do mnie tuż po odłożeniu słuchawki, ponieważ chciał zapobiec mojej wizycie w PKO BP, dlatego że rozmowa miała dotyczyć m.in. książeczek na wartość 1 000 000 złotych, które bank PKO BP ukrywał razem z moim bratem. Czyli chcieli mnie zabić, zanim dotrę do PKO BP. Na tym nagraniu dzwoni techniczny dialogu, siódma próba zabójstwa. Powiedziane jest jasno, wynika z tego nagrania jasno, że facet chce do mnie przyjść dzień po zawarciu zdalnej umowy na usługi telekomunikacyjne z firmą Dialog. Nie miał prawa tego robić, bo ja muszę najpierw otrzymać umowę, przeczytać warunki umowy i ewentualnie je zaakceptować i wtedy po kilku dniach dzwoni techniczny, tak, niech pan przychodzi, ja to akceptuję. Facet instaluje u mnie sprzęt, modem i tak dalej i wtedy ja już się nie mogę z tej umowy wycofać. Chyba że z jakimiś konsekwencjami finansowymi. Natomiast on próbował się u mnie zjawić, zanim jeszcze dotarła do mnie umowa.
Ale jest jeszcze druga nieprawidłowość w tej rozmowie. On mówi, że za mnie rozwiąże umowę. Techniczny dialogu nie ma takich uprawnień. Więc mamy dwie opcje. Albo to jest osoba, która ma mnie zabić, czyli rozmawiam de facto ze swoim zabójcą. Na tym nagraniu słuchać głos mojego zabójcy, tak? Jest to moim zdaniem bardziej prawdopodobna wersja. Albo ewentualnie rozmawiałem z technicznym, ale była dogadana sprawa tak, że miał do mnie przyjść kto inny. Trudno rozstrzygać. I tu jest ważna rzecz. Znowu muszę jakimś dokumentem się posłużyć. Bardzo dobrze oczywiście. Tamtego nie mogłem znaleźć, bo mam bardzo dużo segregatorów. Trochę się spieszę, więc jakby nie miałem czasu, żeby szukać tamtego dokumentu. Już go przedstawiłem w formie graficznej, tak? W formie zdjęcia. Ale to szybko odnalazłem. Tu mamy, zwróćmy uwagę, na pieczątce 17 grudnia. Tak? 17 grudnia. To jest pismo od adwokata mojego brata. Odebrałem 18 grudnia. Wręczył mi to listonosz, poprosił o zniszczenie awizo, które zostawił w skrzynce. Nie posłuchałem się. A tu jest pismo od tego adwokata. W tym piśmie szanowny pan adwokat próbuje mnie wysłać do psychiatry. Ja rozmowę z PKO BP zakończyłem stwierdzeniem, o, może nie tyle stwierdzeniem, co wspomniałem o prokuraturze, tak? Czyli rozmowa z PKO BP miała miejsce 16 grudnia 2009, ta, która się miała nie odbyć, bo mnie próbowano zabić, tak? Następnie ja pod koniec tej rozmowy wspomniałem o prokuraturze. 17 grudnia adwokat mojego brata śle do mnie pismo, odbieram je dzień później, okazuje się, że chce mnie do psychiatry wysyłać. To jest przestępstwo tak w ogóle, na 100%. No to mamy fajny kontekst. Nie tak dla ciekawości powiem, że to jest pan Waldemar Sroka, należał do PO w owym czasie. Nie chcę tu jakiejś politycznej wojenki urządzać, bo zapewniam, że w mojej sprawie występuje wiele osób, które ma jakieś powiązania polityczne i na wszystkich się zawiodłem. To oczywiście pewne partie odegrały kluczową rolę. Mogę od razu powiedzieć, absolutnie kluczową rolę w całym planie, architekci całego planu to SLD.
Ponieważ wzięty zostałem na cel już jako młody chłopak. Jeszcze za czasów komuny. No ale to jest... Zostawmy to na razie, tak? Kolejny film, który polecam, to Robert pyta o Łukasza. To jest 13 października 2010 i 20 października 2010 oddzwaniam do Roberta. Dwa filmy, tak? Tam są takie. Trochę tam w opisach wyjaśniam. Otóż Robert pyta o Łukasza, ponieważ Łukasz 13 października, ale 2008, dokładnie 2 lata wcześniej, podszedł do mnie, zagadał o papierosa, później policja wjechała na chodnik. Nie będę tego wszystkiego rozwijał, ale chodzi o to, że Łukasz W. de facto uczestniczył w próbie zabójstwa w dniu 13 października 2008 i 2 lata później, dokładnie 2 lata później dzwoni do mnie Robert i pyta o jakiegoś Łukasza. Ja do niego dzwoniłem tydzień później, też waliłem na ty. Generalnie słychać, że pan Robert jest mało subtelnym kolesiem, mało przyjemniaczkiem takim, tak? No i jest to oczywiście aluzja do wydarzeń sprzed 2 lat. Ewidentnie, no, ewidentnie jest to groźba. Łukasz W., tutaj od razu rozwinę pewną kwestię, króciutko, uczestniczył też w jeszcze kolejnej próbie zabójstwa jako przedstawiciel handlowy firmy Dialog. Niedługo przed tym filmem, który tutaj wcześniej omawiałem, z 16 grudnia 2009. Tak, czyli on, to był chyba październik. Ja tą datę mam oczywiście, tak? I dzwonił do mnie jako techniczny dialogu. Przedstawił się, ja się zaniepokoiłem, powiedziałem, że to ja pójdę do niego. On wyraźnie spanikował. Sprawdziłem go w internecie, znalazłem go na naszej klasie. Łukasz W., pełne nazwisko oczywiście. I go rozpoznałem. Dlatego firma Dialog de facto ma związek z dwoma próbami zabójstwa. No dobrze. To na razie te 5 filmów polecam. I od razu mówię, proszę Państwa, abyście się nie bali oglądać te filmy na kanale dotyczącym mafii, zajmującej się przejmowaniem majątków od spadkodawców żyjących czy zmarłych. Ponieważ ja już prokuratury i policję powiadamiałem o wielu przestępstwach i naprawdę to wy powinniście wiedzieć, co się w tym mieście i państwie dzieje. Tego rodzaju sprawy zazwyczaj gdzieś giną w aktach, są zamiatane pod dywan. Nie tym razem. Ja zmierzam do pełnej publikacji wszystkiego, co mam, żebyście zaznali wstrząsu, bo naprawdę zapewniam was, że mam materiał szokujący po prostu.
Powiadamiajcie znajomych, powiadamiajcie prasę, osoby, które pracują w organizacjach pomocowych, kogo się tylko da. Dlaczego to jest takie ważne, będę opisywał niedługo. Spojrzałem w kalendarz i zasmuciłem się, a mamy długi weekend. Zbliża się długi majowy weekend, zapowiada się bardzo aż do 5 maja. Tak, czyli startowanie z głównym apelem, bo taki apel szykuję, jest możliwe dopiero w poniedziałek 6 maja lub ewentualnie dzień później. Lub wcześniej, może w niedzielę, może we wtorek, ale nie ten nadchodzący tydzień, tylko dopiero następny, tak? Jednak postaram się coś na kanał YouTube o mafii hien cmentarnych wrzucić coś większego już w czwartek i piątek 2 i 3 maja. Wówczas powiadomię o tym na swoim Facebooku, tak? Proszę koniecznie obserwować mój kanał Facebook, mój profil Facebook, bo tymczasowo jest to jedyne źródło informacji dla Was o aktualizacjach. Pozdrawiam i liczę na Waszą pomoc. Jak się zapewne Państwo domyślają, chodzi m.in. o pieniądze, ale na pewno nie tylko o pieniądze. 6 maja w poniedziałek powinienem mieć lepsze pojęcie o tym, czym ta pomoc miałaby być. Mam nadzieję, że mi pomożecie, bo naprawdę mam tylko Was. Ja mam powody trochę z dystansem patrzeć na lokalne media. Z konkretnymi mediami mam w ogóle poważny bardzo problem, tak? Ale to nie na teraz. Nie chodzi o poglądy, chodzi o konkretne zdarzenia z przeszłości. Będę dowodził, że na policję, prokuratury i sądy w tym państwie po prostu nie można liczyć. Dlatego naprawdę mam tylko Was i jeszcze raz pozdrawiam. Może jeszcze dodam, że jeśli ktoś chciałby wesprzeć mnie finansowo już teraz i ma taką możliwość za pośrednictwem PayPal, to oczywiście byłbym bardzo wdzięczny. Załączam na Facebooku, jak i na swoich kanałach YouTube link PayPal do wpłat. Jeśli ktoś takim kontem dysponuje i chciałby mnie wspomóc, będę bardzo wdzięczny. Sprawdziłem to od strony przepisów, niezależnie od tego, czy chcielibyście mnie wesprzeć w ramach uznania za moje muzyczne różne tam wyczyny, czy może w ramach pomocy w związku z tymi kryminalnymi sprawami, które opisuję na kanale YouTube. To nie ma znaczenia, możecie zawsze napisać darowizna. Ja mam prawo tymi pieniędzmi rozporządzać, a za wszystko będę wdzięczny, tak? Pozdrawiam jeszcze raz.